Witam w kolejnej szkole partyzantów. W dzisiejszym odcinku będziemy dosyć szybko opisywali rację żywnościową Arpolu. Eee, proszę bardzo, tak jest opakowana w plastikowym opakowaniu. Pierwsza rzecz, która jest dosyć istotna, żeby ją otworzyć, potrzebne jest jakiekolwiek narzędzie, bo e, ręcznie się nie da. Więc na dzień dobry musimy być przygotowani na to, żeby wyciągnąć jakiegoś noża. Ale do tego wrócimy za chwilę. Opis jest etykieta. Te etykiety nie zawsze się tutaj znajdują. To jest dosyć istotne, że czasami mamy po prostu tajemniczą rację o nazwie W i nie wiemy wtedy, o co chodzi, a tutaj na szczęście jest naklejka, na której jest napisane, że to jest racja zestaw W dwa S H i w środku znajdziemy zapiekaną pierś kurczaka z warzywami, która waży trzysta gram, bezpłomieniowy podgrzewacz chemiczny, jedna sztuka, saszetka z wodą czterdzieści pięć milimetrów, suchary specjalne czterdzieści pięć gram, morele suszone pięćdziesiąt gram i miód, jedna sztuka. I zestaw zawiera akcesoria, między innymi prawdopodobnie będzie zawierał komplet mm, sztućców, ale nadal potrzebujemy <laughs> narzędzia, żeby się do tego dobrać. Tutaj mamy dane mm, producenta oraz spożyć do, w tym wypadku to jest czternastego listopada dwa tysiące dwunastego roku. Dobra, więc ja się posłużę jakimś moim szybko tutaj małym nożykiem, żeby się do tego dobrać. Więc ta paczka się później nie zamknie z powrotem. Więc trzeba założyć, że to jest jednorazowa historia. I teraz tak, wyjmiemy po kolei, co jest w środku ważne. Pierwsze co jest, to jest paczka z wodą, która będzie nam potrzebna do tego, żeby podgrzać danie główne. Proszę. Tu na szczęście jest opcja samo oddarcia. Chociaż ja próbowałem ostatnio i wcale nie jest tak łatwo, ale prawdopodobnie się da. Ja użyłem noża w każdym razie. Także tu mamy wodę. Jakby nam brakowało wody, Jakiejkolwiek innej. Teraz następne, co mamy w paczce, to jest miodzik, typowy miodzik Tymbarku, na pewno wszystkim znany, pszczeli, nektarowy, wielokwiatowy. Mm, taki miodzik. Do dwa tysiące trzynastego roku ważny, więc jest spoko. Następnie co wyciągamy, to suchary specjalne S U jeden piastowskie. Cholernie twarde, ale w polu po zmiękczeniu e, herbatką nawet są dobre. Tu możecie sobie poczytać e, dane sucharków. Jakby ktoś bardzo chciał, to proszę sobie zapauzować i się wczytać. Proszę. Suchary, wbrew pozorom, są całkiem spoko. Następnie wyciągam, uwaga, akcesoria, czyli to tam chusteczka, mała łyżeczka, duża łyżeczka i widelec, noże mini. Nie widzę. Proszę bardzo. Także mamy to. Następnie w tej racji znajduje się podgrzewacz chemiczny. Jakby ktoś nie wiedział, to szybko wytłumaczę, o co chodzi. Bardzo prosta historia. Oddzielamy górną część. Nalewamy tutaj wody z tego. I tu w środku się znajduje taki grzejnik, który pod wpływem reakcji chemicznej zaczyna grzewać, podgrzewać się. Tu do środka wsadzamy na szybko yy, tą rację. Zamykamy to i sobie odkładamy. I to się grzeje. Ja standardowo po jakichś trzech czterech minutach wyjmuję ją i wkładam ją do góry nogami, żeby się podgrzała jeszcze z drugiej strony. O tyle to jest fajne, że można to po prostu sobie zostawić i zająć się czymś innym, czyli po prostu wkładamy tą rację, odkładamy na bok i nie trzeba nic mieszać, dziurawić. Eee, tutaj jeszcze jest na instrukcji napisane, że to się wkłada do, e, do pudełka kartonowego, ale w tym wypadku nie ma takiego pudełka kartonowego i można sobie spokojnie po prostu to odłożyć. Czyli jest tutaj amerykański podgrzewacz chemiczny. Nie wiem, czy polska instrukcja obsługi tego jest, ale to jest naprawdę banalne. Trzeba tylko pamiętać, żeby nalać tutaj tej wody. czterdzieści pięć mililitrów wystarczy.
Czyli odkładamy sobie tutaj. Pach. Następnie wyciągamy. O! Uwaga, pewnie jest polska instrukcja obsługi. Brawo. Jest. Dokładnie, czyli producent Arpol się postarał i przetłumaczył to wszystko, jak to zrobić. A, tak, <laughs> tak przetłumaczył, że to też powoli widzę, że to... Aha, dobrze, tutaj jest po, po polsku, tu jest po angielsku, tu jest po polsku. Bezpłomieniowy podgrzewacz racji żywnościowych. Ten bezpłomieniowy podgrzewacz nie zawiera magnezu. Tu oderwać, czyli to jest jakby przedruk tego, więc bezpośrednio przetłumaczyli, ale nic nie trzeba odrywać, bo to jest tylko instrukcja. Włożyć torebkę zamkniętą z posiłkiem, otworzyć torebkę przy górnej strzałce, umieścić zamkniętą torebkę z posiłkiem w podgrzewaczu, wlać wodę. Czyli oni generalnie tutaj pokazują, żeby to zrobić inaczej. Rzeczywiście najpierw można włożyć posiłek, potem wlać wodę. Nie, to nie ma większego znaczenia. Mm. Zagnąć, zagnij rękaw nad posiłkiem, źródło ciepła, podgrzewacz pod posiłkiem, bla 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 bla. Jest to naprawdę banał. Uwaga! Aktywowany podgrzewacz wydziela ciepło i parę. Nie używać w pobliżu otwartego ognia, używać w dobrze wentylowanym obszarze. Po aktywowaniu nie zamykać ponownie rękawa podgrzewacza. Jeżeli rękaw podgrzewacza jest uszkodzony, nie używać. Podgrzewacz i jego komponenty nie są przeznaczone do spożycia. Przed wrzuceniem zawsze aktywuj podgrzewacz przy pomocy wody. Ok. Odkładamy instrukcję. Jak generalnie to naprawdę jest dużo prostsze niż się myśli. Yy, działa szybko i jest, jest ok. Następnie co wyciągamy, to są koncentrat napoju herbacianego instant o smaku malinowym. Zawartość saszetki rozpuścić w dwustu pięćdziesięciu mililitrach zimnej wody i wymieszać. Spożywać bezpośrednio po przy, przygotowaniu. Przechować w suchym miejscu w zamkniętym opakowaniu. Czyli herbatka instant. Zamiast taka do parzenia, to po prostu taka w granulkach. Nie, nie będę się rozwodził nad jej walorami smakowymi, bo nie są to jakieś rewelacje. No i tutaj mamy suszone morele bez opisu, ale wiemy z tego opakowania, że jest to pięćdziesiąt gram suszonych moreli. I tutaj taka jest mała jeszcze torebeczka z gadżecikami. O. I w niej się znajdują tak. Dwa cukry. Trzy nawet. No, no już. Raz, dwa, trzy cukry. Kawka.
Yy, Gestra Gold, papier toaletowy, kofik, sól, dwa cukierki, guma do żucia, plus jeszcze torebeczka na śmieci. Tutaj w środku widać, że jest taka torebeczka. Czy, no rzeczywiście jest, to jest troszeczkę tak, że jak się to wszystko pootwiera, zaczyna pakować, to zostaje kupa śmieci. Jest jeszcze jedna herbatka taka, normalna do parzenia. Plus prawdopodobnie mokra, jest tutaj pomiędzy papierem toaletowym jeszcze mokra chusteczka do, do mycia rączek po jedzeniu. Bardzo fajna sprawa. Ok, odkładamy sobie to tutaj. I na koniec zostało nam danie, czyli ten kurczak słony. I on wygląda tak. Jest taka miękka poducha. I tu jest napisane chicken coś tam. Do dwa tysiące trzydziestego roku. I to generalnie o, pyk, wkładamy tu, zalewamy wodą, zaginamy i sobie odłożymy. Tak wygląda racja żywnościowa W dwa S H. Jak widać, komponenty są różnego pochodzenia, bo mamy polskie komponenty pod tytułem dodatki, ale danie główne jest amerykańskie, albo przynajmniej jakiegoś pochodzenia zagranicznego. To nie jest zrobione w Polsce. Przynajmniej nie, przynajmniej tak to odczytuję z tego, z tego opisu tutaj. O. I tu jest takie małe coś do oddarcia. Pyk. I jak już jest gorące, to sobie to odrywamy. Robimy sobie z tego taką yy, miseczkę i łyżeczką wsuwamy. W sumie nóż jest nam do niczego niepotrzebny w tej racji żywnościowej. To właściwie byłoby na tyle, jeżeli chodzi o, o szybki opis wojskowej racji żywnościowej W dwa S H. To jest generalnie jedno danie, czyli to nam starcza na, powiedzmy, obiad. Można się spokojnie w ten sposób zaopatrzyć. Ja z doświadczenia często robię tak, że mam już kilka tych racji, często mi z jakiejś racji coś zostaje, więc mam po prostu w domu pudełeczko, gdzie mam różne rzeczy z tych racji powyjmowanych i sobie to dobieram i wrzucam do plecaka akurat to, co mi pasuje, czyli nie zawsze zabieram ten komplet, po prostu nie zawsze zużywam, szczególnie, że na przykład ja nie słodzę, albo mam jeszcze więcej sucharów z poprzedniej racji, więc sobie wezmę, więc po prostu sobie dobieram. Niekoniecznie robię akurat tak, że zabieram taką zapakowaną rację. Szczególnie, że rzadko się zdarza, żebym akurat musiał akurat tylko jedną rację zjeść. Zazwyczaj potrzebuję coś też zjeść rano i wieczorem.
Także po prostu sobie mieszam. Ale tak w ogóle to ja uważam, że na wyjazdy jedno-dwudniowe lepiej samemu sobie przygotowywać jedzenie, tylko że w moim wypadku na przykład jest bardzo często tak, że nie mam czasu. I wtedy racja jest dużo pewniejszą sprawą, bo po prostu się szybko ją chwyta, wrzuca się ją do oporządzenia, do opakowania, do, do, do zasobnika, do plecaka, do czegokolwiek i, i można jechać. Myślę, że spokojnie można takie racje używać na wyprawach kajakowych, na wszystkich innych historiach. Są, jest dużo racji i dużo rodzajów. Są takie, gdzie można na przykład mieć dwa ciepłe dania, albo jest jeszcze zestaw do podgrzania wody na herbatę. Tutaj tego nie ma, czyli jeżeli chcemy zrobić sobie herbatkę, to już z tej wody się raczej tego nie zrobi. Znaczy na pewno się tego nie zrobi. Więc jeżeli chcecie na przykład skorzystać z kawy, herbaty lub drugiej herbaty, no to musicie mieć do tego oddzielny podgrzewacz, bo w tej racji akurat tego nie ma. No i tyle chyba. Mam nadzieję, że się czegoś pozytywnego dowiedzieliście. Klikajcie lajki na YouTubie. Prenumerujcie nasz kanał. Bardzo nam pomaga wasze wszystkie jakby działania promujące. Możecie spokojnie ten film wrzucać, linkować do niego. Będzie nam bardzo miło. Czekamy na wasze komentarze i zapraszamy do kolejnych filmików. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.